Micro UZI, najmniejsze strójki, najbardziej kopiące strójki, aczkolwiek wcale nie aż takie straszne. Gdybym miał powiedzieć coś, co zaraz gdzieś tam na strzelnicy jeszcze wyniknie, jak zobaczycie, ale nie do końca może to jest takie jasne. Gdybym miał porównać Glocka, Glocka z konwersją i Micro UZI, to powiem tak. Micro UZI chyba najbardziej kopie. Glock z konwersją prawdopodobnie strzela najprzyjemniej z tego wszystkiego pod względem takiej pozornej kontroli. Natomiast jeśli chodzi o celność i skuteczność ognia, to wychodziło tak, że najgorzej wychodził Glock w konwersji, potem normalnie Glock, a Micro UZI jednak najlepiej, czyli pomimo tego, że wrażenie jest takie, jakie jest, to gdyby się do niego przyzwyczaić, to naprawdę fajnie to działa. I lecimy z czyszczeniem. Tutaj akurat nie powinno być wielkiej filozofii, dlatego że one są zbudowane wszystkie dosyć prosto. Ja to już w ogóle zrobię tak trochę może niepoprawnie do końca, ale w ogóle najpierw całkiem sobie wyjmę lufę. Zaraz zobaczycie, dlaczego trochę tam jest łatwiej wtedy poradzić sobie z zamkiem. Lufa będzie czyszczona pianą, więc to jakby zostawiamy sobie na osobno. W Micro UZI jest trochę inny system niż w pozostałych UZI. To znaczy on strzela z zamka zamkniętego i używa do tego procederu takiego bijnika, który napina się właśnie przy odrzucie. On zostaje, zamek wraca, zabiera kolejny nabój i to zeskakuje, czyli właśnie robi coś takiego. Eee, Czy to jest lepsze, czy to jest gorsze, jest inne. To wszystko zależy od tego, co chcemy osiągnąć, dlatego że z zamka otwartego strzela się zazwyczaj wtedy, kiedy mamy do czynienia z jakimś tam właśnie bronią maszynową, kiedy trzeba po prostu chłodzić lufę. To jest wersja całkowicie cywilna, tutaj nie ma nawet starych jakichś nastaw na ogień ciągły. I powiem szczerze, fajnie to jest dosyć zrobione. Zamek jest teleskopowy, on trochę nachodzi na lufę. Dotąd łuski potem są wyrzucane tędy. Generalnie najwyraźniej z tego, co w środku widać, daje to taki efekt, że on się za bardzo aż tak nie brudzi. Czyli tu w zasadzie w tej chwili jest w miarę wszystko ok, jest w miarę czysto. Zdejmiemy jeszcze komorę spustową. Będę sobie musiał pewnie pomóc troszeczkę z tym kołkiem, bo on jest taki dosyć wredny. Dobra. Komora spustowa, komora zamkowa, jakby ktoś nie znał części, pokrywa komory, zamek, lufa, nakrętka lufy, takie tam tego historie. W komorze spustowej znajduje się urządzenie spustowo-uderzeniowe, czyli właśnie to, gdzie może nam się dosyć dużo zapaprać i ono tutaj o dziwo jest no w zasadzie czyste, nie? Także e, procedura uproszczona, przedmuchanie powietrzem, przedmuchanie jakimś tam sprayem, to zaraz będziemy robić. Tutaj prawdopodobnie też wiele czyszczenia nie będzie, więc ja zwrócę uwagę na smarowanie. Natomiast oczywiście trzeba zacząć od lufy, dlatego że jak tu wpuścimy pianę, to ona musi swoje odstać. Dobra, mam już pianę.
Lecimy od przeciwnej strony niż zwykle. Właśnie dlatego, że jest kompensator, który zrobił takie fantastyczne coś. Może by do, do cukierni ten patent w ogóle opatentować. Mieliby takie lufy od Micro UZI i robiliby wzorki z piany. Dobra. To sobie musi postać troszeczkę, także to zostawiam. I zostaje nam co? Komora spustowa, tak jak mówiłem, ona jest w zasadzie do przedmuchania. Jak z tego przedmuchania wyniknie, że coś tam na dole się zgromadziło w stylu smaru z jakimś brudem, to będziemy reagować elastycznie. Widzę opiłki z łusek, ale to są takie bardzo, bardzo pojedyncze jakieś sztuki. Nie jest źle, naprawdę. Powiem tak, to nie wymaga czyszczenia. Także tutaj jest akurat duży pozytyw, jakby nie patrzeć. Na zewnątrz, na zewnątrz, na zewnątrz. Może trochę szczotą przejedziemy. Ono, całe to Micro UZI jest takie troszeczkę dziwne, dlatego że je się tak trzyma ani jak pistolet, ani jak pistolet maszynowy. Nie wiadomo, jak sobie z tym poradzić. I dlatego przygotowaliśmy właśnie coś ciekawego w ramach strzelania z niego. I tylko to przesprejuję i przechodzimy do strzelnicy. Słuchajcie, jeżeli chodzi o wnioski ze strzelania, takie ogólne, które już mam z dotychczasowych strzelań, to powiem o nich za chwilę przy tarczy, natomiast tutaj zrobimy dwie rzeczy. Strzelę normalnie i strzelę tak, jakbym normalnie nie strzelał, ale jak ludzie myślą, że da się strzelać, czyli na przykład właśnie z kolbą złożoną z biodra spróbujemy coś tam trafić i ewentualnie wykorzystać Micro UZI jako pistolet, czyli strzelać po prostu oburącz bez użycia kolby, no i oczywiście z kolbą też. I zanim jeszcze do tego przejdziemy, to powiem tylko, że tutaj jako standard mamy do wyboru oczywiście dwie długości magazynka, tak jak w oryginalnym dużym UZI, czyli dwudziestopięcio i trzydziestodwunabojowy, co też jest pewnym plusem. Biorąc pod uwagę, że gdybyśmy chcieli sobie tutaj zastąpić właśnie mały pistolecik maszynowy po prostu jakąś tam obudową, na przykład tak jak w przypadku Glocka, czy jakichś tam Walterów, czy czegoś, to z tymi magazynkami różnie jest. Do Glocka tak, oczywiście, do innych modeli niekoniecznie da się tak łatwo dostać duży magazynek, więc to też jest jakiś tam plusik. Dobra. Cel mam mniej więcej na dziesięciu metrach. Spróbuję zobaczyć, czy coś wejdzie właśnie tą metodą dziwną strzelania z biodra. Dwa, trzy strzały sobie tam oddam, potem celowane, ale nie z kolbą, tylko trzymając po prostu pistolet w rękach i na koniec strzelę normalnie. Wybiorę sobie tam trzy punkty i zaraz Wam pokażę, co wyszło, dlaczego tak, jak to wyglądało, jakie jest wrażenie z tego strzelania.
Dobra, jesteśmy załadowani. To spróbujemy trafić cokolwiek z biodra, to jest dosyć ciężkie zawsze, ale może nie bardzo. Nie widać nawet, gdzie leci, także nie polecam tej metody. Dobra. Dobra, trafiłem Waltera P dziewięćdziesiąt dziewięć. <laughs> Zaraz to pokażę. Powiem tak, gdyby to był ogień ciągły, to pewnie coś by tu się zadziało. Przy tysiąc dwieście mniej więcej strzałach na minutę, tak jak tutaj wychodzi akurat w tym pistolecie, to by pewnie coś z tego było. Dobra, zmienię sobie punkt celowania. Okej, nie jest tak źle. Jeden strzał na adaptację, potem było w miarę spoko. No i oczywiście w tym trybie, którym bym polecał tego używać, czyli w normalnym. Tutaj będę strzelał w środek tarczy. Dobra. Tak to było sobie ze strzelaniem. Idę, pokażemy, co z tego wyszło i czemu. Dobra, słuchajcie, co wyszło. Tutaj akurat troszeczkę jest <laughs> taka sprawa, że nie zauważyłem jednego strzału z biodra, bo miałem wrażenie, że uderzył gdzieś w deskę i drugi strzał poprawiłem niżej. No i jak się później okazało, ten strzał to był ten, czyli coś się jednak z biodra da trafić. Pierwszy, który widziałem, strzał z biodra to był ten, drugi to był ten, trzeba było się wstrzelać, no i potem, tak jak mówię, już Waltera P dziewięćdziesiąt dziewięć udało mi się trafić, także obezwładniłem przeciwnika w miarę wyrządzając małe szkody. E, tak jak mówię, gdyby to był ogień ciągły przy tej szybkostrzelności, którą Micro UZI ma, to pewnie dałoby się zrobić coś takiego, że po prostu i coś by tam weszło. Ogólnie nie polecam tego robić normalnie. Teraz tak, tu są strzały z rąk, czyli strzelane w ten sposób bez kolby. Po pierwszym strzale wyraźnie uciekły mi celowniki, czyli musiałem szukać muszki, ale to jest, tak jak mówię, pierwszy strzał na adaptację, ja tego nie robiłem, bo nie było mi to do niczego potrzebne, ale jak już wiemy, jak to się dzieje, to następne trzy strzały wchodzą w miarę bez problemu, czyli jak widzieliście, nie było szybko, ale nie było też wolno, czyli to są takie strzały, bym powiedział, raczej strzelanie dynamiczne, oczywiście nie w kategorii może i psików, ale to mniej więcej tu, gdzie miało wejść, to tam weszło, nie? Te strzały trzy celowane, które oddałem dosyć szybko i niedbale, no to są tutaj, tak? Ten pas Oriona, który, który tutaj zrobiłem, to są właśnie te celowane. Ale teraz tak, miałem powiedzieć o tym, jak to się e, odbywa, że tak powiem, z mojego doświadczenia, e, z większej ilości strzałów, czyli nie z tego, co dzisiaj tutaj zrobiliśmy, tylko w ogóle jak mi się z tego pistoletu strzela. Strzela się dużo lepiej niż na przykład z Glocka, powiedzmy, e, gdyby porównywać strzelanie właśnie normalne, czyli Z użyciem kolby i z normalnego pistoletu. Z tego będzie lepszy efekt. Strzelałem w sumie niedawno, bo akurat tak wyszło, że wczoraj. Tu się wszystko układa w tej tak zwanej gitarze, tak? Czyli tam, gdzie te strzały mają wchodzić, tam one wchodzą. Dublety potrafią wyglądać w taki sposób na tym dystansie, że są praktycznie przestrzeliny podwójne. Niektóre są takie, że prawie nie widać, że tam w ogóle dwa pociski przeszły. Także ten pistolet kupowałem jako coś, co miało być do kolekcji, a wyszło na to, że bardzo dobrze strzela, wbrew temu właśnie, co by gabaryt wskazywał. Jedyny mankament oczywiście jest taki, że użycie tutaj przeziernika spowalnia proces celowania. To trzeba powiedzieć, że jak chcemy zrobić właśnie coś takiego, że dobra, damy trzy szybkie strzały, to najpierw szukamy tego celownika, teraz akurat mi weszło idealnie, ale to jest kwestia albo treningu, albo po prostu tego, że no musimy sobie poprawić, o, skorygować i dopiero możemy strzelać. Także bardzo fajna broń, jeśli chodzi o wrażenie ze strzelania. Nie wiem, czy ten kompensator, który tu jest na lufie, to coś tu pomaga, czy nie pomaga. Natomiast wbrew pozorom do strzelania jest przyjemny, dosyć dobrze sobie radzi, niezłe są z tego wyniki, lepsze niż bym się na pewno spodziewał. Także jak ktoś by coś takiego sobie rozważał, to można to śmiało polecić. Dobra, tak było na strzelnicy. Lecimy sobie dalej. Tutaj na dnie komory generalnie powiem tak, nie jest źle, ale to jest brud troszeczkę ze smarem, także jak już przyszedł ten czas, żeby dobrze wyczyścić, to dobrze wyczyścimy, trochę go po prostu machniemy rozpuszczalnikiem i zdmuchujemy. No i dobra. Lubię tą broń jeszcze bardziej niż przed zaczęciem czyszczenia, naprawdę. Bo się okazuje, że jest dosyć bezobsługowa. Dosyć dziwnym elementem w tym wszystkim jest właśnie to, czyli jak gdzieś można w Micro UZI zrobić błąd jakiś przy składaniu, smarowaniu, czyszczeniu, to raczej tu niż gdzie indziej. Co tu się może wydarzyć? Tutaj mamy trochę smaru, trochę jakichś tam opiłków nalepionych, także możemy tutaj na szybko też polecieć z tematem. Kanał iglicy nie wiadomo jaki jest, chociaż nie powinien być zły, dlatego że iglica jest na zewnątrz, tak jak widać. Dobra, to jest w miarę ok.
Przy czym tak, iglicę czyścić tak, iglicę smarować później raczej nie. Dobra, git. To też tak raczej tylko pro forma. Co tutaj widzimy na pokrywie? Na pokrywie nie jest źle, ale tak jak mówię, to jest, to jest ten odcinek specjalnie dla tego pistoletu, to jest jego dzień dziecka, więc go wyczyścimy dobrze. Jeśli chodzi o hmm, używanie Micro U Z I, to tak jak było na strzelnicy pokazane, można to na różne sposoby robić. Jak się to robi tą metodą, którą ja uważam za poprawną, czyli z użyciem kolby, która jest tak owinięta tutaj, e, można powiedzieć w pewnym sensie w oryginale, czyli ja kupiłem już taką owiniętą. To naprawdę całkiem fajnie to strzela, jeśli chodzi o efekt trafień, czyli łatwość trafienia. Problem jest trochę z tymi przyrządami celowniczymi, dlatego że trudno jest uchwycić obraz. Jak się go nie uchwyci od razu, to potem jest troszeczkę problem, trzeba go poszukać. To jest normalne w przeziernikach. Już nawet jak ktoś ma jakiegoś Wauera, ma tam jakieś zapasowe przyrządy celownicze przezciernikowe, to może się z czymś takim spotkać. Przy czym ten jest na tyle krótki, że jest trochę trudniej, ale tak jak było widać zresztą na nagraniu, jakiś tam jeden strzał adaptacyjny i potem już można sobie działać. Dobra. Nie tak, nie to chciałem wziąć, tylko to. Czyli tak, e, rozpuszczalnik był, warstwa ochronna, zwłaszcza tu, gdzie nie będziemy smarować. Ok, delikatnie. Rozpuszczalniki to jest taka rzecz, która jest taką bronią obusieczną. Czyli z jednej strony to, co byśmy chcieli, żeby usunął, to usunie. A z drugiej strony zostawia gołą stal, tak? Czyli potrzeba to po prostu zabezpieczyć, żeby nie skorodowało, nawet w czasie przechowywania przypadkiem. I teraz tak, zanim lufa wróci, na szczęście w tej broni lufa może być na końcu włożona, więc nie musimy na to czekać.
Zrobimy sobie trochę e, smarowanie. Teraz tak, co tu się dzieje? Tutaj mamy bezpiecznik chwytowy, czyli pierwsze co, jak łapiemy tą broń, to musimy zwolnić bezpiecznik chwytowy i jego jest warto nasmarować, bo tu widać ewidentnie w środku, że on pracuje, że są powierzchnie, które są wytarte i to już nawet dno samej komory spustowej. No i właśnie tam, gdzie widać to, że jest wytarte, na to dno machnią po kropelce. No i tak niestety trzeba sobie troszeczkę poruszać tym bezpiecznikiem, bo smar się musi jakoś rozprowadzić. My nie jesteśmy tego w stanie zrobić w taki sposób, że dotrzemy w każde miejsce tam gdzieś głęboko. No to znana wszystkim metoda. Możemy sobie podsmarować oś zaczepu magazynka, bo to raczej byśmy chcieli, żeby pracowało niezawodnie i w miarę lekko. Jest, dobra. I teraz tak. Bezpiecznik dalej ma szynę, która ewidentnie jest umęczona tym żywotem. Widać na niej po prostu hmm, brak oksydy. Plus teraz tak, sprężyny, czemu nie? Na pewno im się przyda, nie zaszkodzi. I wszystkie powierzchnie właśnie, które widać, że są yy, jasne, czyli oksyda się starła, czyli znaczy, że one pracują najbardziej. Tego nie widać na kamerze, ale ja tam daję taką jedną czwartą kropelki, tak? Jak widzę, że coś gdzieś jest jasne, to yy, naprawdę taki mini, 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 jak najmniejszy jakiś kapek. Dobra, bezpiecznik to jest taki jest, jaki jest. Lepszy nie będzie, aczkolwiek możemy go też zaszczycić obecnością oleju. Zwłaszcza w tym punkcie, gdzie jest ta część sprężynująca, ona tu dociska szynę dosyć mocno. Może będzie chociaż trochę lepiej. Oczami wyobraźni widzę, że pracuje trochę lżej. Aczkolwiek gdybyśmy to zmierzyli, to pewnie byłoby tak samo. Dobra. To było naprawdę proste. To jest łatwy dostęp. To jest całkiem sympatyczne właśnie w tej broni, że komorę spustową możemy łatwo oddzielić. Bardzo łatwo tutaj znaleźć te wszystkie elementy, które chcemy sprawdzić, czy się nie zabrudziły, łatwo je wyczyścić. Jeśli chodzi o komorę zamkową, to sprawa jest jeszcze fajniejsza, dlatego że tu generalnie w środku nie ma nic. Wystaje tylko na centralnej części, zaraz za miejscem, gdzie będzie chwyt, po prostu wyrzutnik i z tym właściwie nic nie trzeba robić. Także to jest po prostu mistrzostwo świata, pach, wyczyszczone. Dobra.
I nawet nasmarowane. I teraz tak, zamek. W zamku u góry widać ślady, gdzie po prostu mamy jakąś współpracę z pokrywą. Na dole to w ogóle, no, tu jest dużo wszystkiego, bym powiedział. Także teraz tak, z tego sprayu zabezpieczającego, a konkretnie chodzi mi o jego nadmiar, sobie to wytrzemy, bo to już nam jest niepotrzebne. To, gdzie to miało wejść, to weszło. Tam jest, tak jak już wcześniej mówiłem w innych odcinkach, prawdziwy, oryginalny teflon firmy DuPont, także on sobie gdzieś tam osiadł w mikroszczelinach i jest tam. Dobra, teraz tak, znowu widać, że jest jasne, jakieś przetarte. Tutaj dałem dosyć grubo, wyjątkowo, nie tak jak gdzie indziej. Smarujemy tak, żeby została cała powierzchnia po prostu pokryta. I taką to sobie właśnie tutaj metodę użyjemy do tego, żeby nasmarować zamek. Zamek jest dosyć ciężki do wyjęcia. On ma taki specjalny z góry uchwyt. Także tutaj jak ktoś się namyśla nad Micro U Z I, to, to jest taki troszkę inny, ale widać, że ktoś tam trochę jednak o użytkowniku też myślał, konstruując to wszystko. Że nie jest tak, że on jest jakiś tam bardzo, nie wiem, trudny dla użytkownika. Raczej wszystko jest, tak jak widzieliście, proste, jeśli chodzi o rozłożenie, o wyczyszczenie. Troszkę trzeba go jednak nasmarować. To jest raczej taki element, który by trzeba było mądrze zrobić, dlatego że tu znowu mamy ten sam, ten sam system, co w poprzednich U Z I, czyli nie porusza nam się ta dźwignia napinająca w czasie strzelania. To jest bardzo dobrze. Natomiast żeby się nie poruszała, no to musi mieć kilka swoich osobnych części, które zapewnią jej dobre funkcjonowanie normalne, czyli sprężynę właśnie między innymi pod spodem. No i złożona jest z takiej blachy, która też całą tą powierzchnię górną po prostu nam wyciera i jak się tą przesmaruje, to będzie zwyczajnie działało lepiej i będzie mniej nam ścierało oksydę. Też warto na to zwrócić uwagę. Jeśli chodzi o sprężyny powrotne, dobra, tak jak mówię, nadmiar tego płynu zabezpieczającego sobie usuniemy. Tutaj warto jest kapnąć olej, dlatego że żerdzie pracują. Czyli między sprężyną a żerdzią coś tam się dzieje zawsze. Jest jakaś interakcja. Hmm. To się rozprowadzi generalnie samo praktycznie, więc nie trzeba się bardzo nad tym skupiać. Jak ktoś bardzo chce, to można sobie to gdzieś tam poruszać, coś porobić, ale nie ma wielkiej potrzeby. No i zostaje nam ta część, która jest dosyć taka dziwna.
ale potrzebna, to znaczy bijnik z iglicą. Bijnik to jest taka część, która uderza w różnych rodzajach broni, często jest to wykorzystywane. Nie ma jakiejś tam takiej jednej zasady, że w tym albo w tamtym. To pracuje mocno z zamkiem, co widać, dlatego że jest całe gładkie, jest wypolerowane dosłownie aż, czyli należy mu się smar. Pod spodem tutaj jest znowu mocno współpracuje z komorą zamkową. Ok. Tu możemy sobie dać trochę do środka i na zewnątrz, dlatego że to będzie właziło do zamka, a w środku będzie się poruszała żerdź. Iglicę zostawiamy. No i teraz co dalej z tym? To sobie wkładamy na miejsce. Przynajmniej można. Kolejność taka jest, można powiedzieć, dowolna. W pewnym sensie ten pistolet wybacza dużo pod tym względem. Tu trzeba trafić iglicą. To jest dosyć ważne. Reszta jakby to robi się sama. Dobra. To mamy, to mamy, to mamy. Możemy składać. Jak to najlepiej złożyć? No, generalnie od komory począwszy. Od dwóch w zasadzie nawet. Czyli komora z komorą. Dobra. Są. I teraz tak, tutaj nie ma filozofii, jeśli chodzi o zamek. Ja sobie tylko spojrzę, czy jeszcze nie widzę tu jakiegoś miejsca, gdzie by go można było przesmarować dodatkowo, bo jak go tak przekładam w rękach, to niestety może się zdarzyć, że, że go po prostu trochę wytrę, gdzieś, gdzie bym nie chciał. Dobra. Jest ok. No i tutaj trzeba pamiętać tylko o tym, że najpierw wchodzi ta część ze sprężynami. Tu można sobie użyć właśnie tego występu, który służy też do wyjęcia zamka, czyli w górę i w dół ten sam pracuje występ. Tutaj delikatnie jeszcze to przerysuję, dlatego że rozmazałem ten smar z tych miejsc, w których bym chciał, żeby on był. On się i tak później troszeczkę jeszcze rozprowadzi, ale żeby miał się skąd i dokąd rozprowadzić w ogóle, to dobra, cyk. Bardzo fajny pistolet, naprawdę. Zwłaszcza pod kątem czyszczenia. Polecam szczerze. Jeden z takich, można powiedzieć, przyjemniejszych chyba. Zostaje nam tylko lufa. Z lufą wiadomo jak jest. Jeżeli piana dała radę, zaraz zobaczymy, to dobrze. Jak nie dała rady, to i tak jeszcze przesznurujemy. Jeśli chodzi o pianę, powiem tak, nie widać, żeby to był jakiś skandal, ale nie jest też tak idealnie, jakbyśmy chcieli, żeby było. Także możemy sobie śmiało użyć sznura.
Co i tak jest raczej no, dobrym pomysłem, w skrócie mówiąc, tak? Nie jest tak, że wszystko da się wyczyścić bezdotykowo. Sznur, który da się połączyć końcami, to jest naprawdę wynalazek, który warto mieć, nawet jak się sam rozkręca, chociaż akurat w dobrym momencie. Dobra, o właśnie, o to mi chodziło. Tak to powinno wyglądać. Teraz tak, co z lufą? Lufę, jeśli chodzi o na teraz, to sobie mogę zakonserwować troszeczkę tym akurat, bo nie będzie trzeba tego wycierać przed strzelaniem, ale też nie spodziewam się, że jakoś tam bardzo szybko będę z tego strzelał. Jeśli chodzi o powierzchnię lufy, to też śmiało można, dlatego że ona będzie sobie tam po prostu w środku siedzieć. Czyli od lufy chcieliśmy tyle. Nie da się jej włożyć źle. To jest takie podcięcie, które też kieruje kompensator w odpowiednią stronę, pod warunkiem, że jesteśmy praworęczni. Czy kompensator działa? Nie wiem. Dlatego, że on teoretycznie najwięcej by pokazał przy ogniu ciągłym, a z racji tego, że to jest tylko ogień pojedynczy, to ciężko sprawdzić. Teraz tak, smar grafitowy można, ale nie trzeba, ale w U Z I można zdecydowanie dać na gwint, czyli gdyby tu się coś miało zapiec, raczej nie ma takiej możliwości, aczkolwiek jest blokada tego gwintu, czyli zakrętka jest blokowana. Więc gdyby przypadkiem ktoś jakimś cudem wystrzelał, na przykład, nie wiem, szesnaście magazynków ciągłym ogniem i by się to miało spiec, to można sobie właśnie grafitem dziabnąć. To nie szkodzi. Tak jak mówię, tu się nic nie rozkręci, dlatego że mamy po prostu blokadę mechaniczną, którą sobie teraz wciskam, dokręcam to, blokuję i jest. I tak wyglądało w zasadzie wyczyszczenie właśnie Uzika. Tak jak mówię, bardzo fajny pistolet, jakby się ktoś tam namyślał, można śmiało polecić Micro U Z I.